O, chyba znalazłem nawet dobry wstęp, tylko muszę go znaleźć. Dość ciekawą rzeczą jest to, iż w szklarstwie artystycznym istnieje coś takiego jak millefiori. Jest to styl wielokolorowy o wzorze kwiatowym. Technika wytwarzania owych mozaikowych dzieł sztuki była znana i praktykowana już w starożytnym Rzymie. Mimo to przez wieki prawie nie było niej słychać i rozkwit millefiori przypadł dopiero na wiek piętnasty. Czy to oznacza, że wcześniej ludzie całkowicie o nich zapomnieli? Otóż nie. Włoskie rody szklarskie pamiętały, czekały tylko na odpowiedni moment. I właśnie tak samo jest z anime terasu. Dobra, ciekawostki historyczne mamy za sobą, a teraz szybki przegląd informacyjny. Po pierwsze, animeterasu wraca. Wszyscy się pytali, gdzie jest animeterasu. Jest, będzie. Na początku października, prawie dokładny termin. Będzie animeterasu. I klasycznie, tak jak za poprzednim razem, pierwsze będzie z youtuberami. No, już tylko pierwsze, bo nie ma sensu ich tam dalej trzymać. Będą wielkie osobistości, tak, będzie Spych, będzie Axerfish, będzie B, będzie Grubson T V, same sławy. No, jeśli chodzi o kwestię nagród, to jeszcze zobaczymy. Najprawdopodobniej to, co dostaniemy w kolejnych paczkach, których unboxing będzie na kanale, to coś z tego się wybierze, albo raczej damy wybrać zwycięzcę. Jeśli chodzi o sam streaming, odbędzie się on tak samo jak wcześniej na Hitboxie. Czy wcześniej był na Hitboxie? Dobrze. Link będzie w opisie filmu oraz na naszej grupie, oddziale ontologii, grupie, o której chyba mało kto wie, ale nadejdzie czas, żeby ją trochę rozpromować i między innymi uzyskamy to poprzez podawanie dalszych newsów o animeterasu na niej. O, zaczniemy od prostych eliminacji. Eliminacje odbędą się czysto przez internet, bez żadnych streamów. Po prostu będzie tutaj podany link do Google Docsa, na którym będzie do wypełnienia ankieta oraz do tego będzie paczka w rarze do pobrania. Będzie czterdzieści screenów, czterdzieści utworów, trzeba będzie wpisać tytuł przy każdej tabelce, obrazek numer jeden, numer dwa, numer trzy, tak samo przy każdym utworze. Tak do czterdziestki i na samym końcu oczywiście się podpisać, tam jest wszystko napisane co, co i jak. No i jakieś dane kontaktowe by się przydały, najlepiej e-mail albo nie wiem, nick z YouTube'a, imię, nazwisko, link Facebooka, cokolwiek, byleby było. Czy powiedziałem o wszystkim? <laughs> Poniekąd.
Tak więc można to wszystko na luzie pobrać, wypełnić. Wiadomo, osoby z największą liczbą punktów trafią do Animeterasu i no, zostaną o tym powiadomione, a na jakoś na początku października zbierzemy się i zrobimy pierwsze streamy. To chyba by było na tyle, jeśli chodzi o informacje, nie ma co więcej gadać. W związku z czym pobierajcie, wypełniajcie, może się uda, może nie. Warto próbować. Dobranoc, papa. Cześć i czołem. I pamiętajcie, follow the dreams, podążajcie za marzeniami, nic nie jest niemożliwe. Musicie tylko chcieć, albo mieć program do wyszukiwania screenów na przeglądarce, lub program do sprawdzania muzyki w przeglądarce. Musi wam się tylko chcieć. To jest najważniejsze. Chcieć to móc.